Nowy pomysł MS. Będą zabierać samochody pijanym kierowcom. Ministerstwo Sprawiedliwości zapowiada zmiany dotyczące karania nietrzeźwych kierowców. Należy wrócić do idei konfiskaty samochodu, kiedy poziom alkoholu u kierowcy przekracza istotne granice. Do przepadku pojazdu dochodziłoby, gdy kierowca miałby ponad promil alkoholu we krwi i doszło do tragicznego zdarzenia, przekazało Ministerstwo Sprawiedliwości. W czwartek resort sprawiedliwości odpowiedział na pytania PAP dotyczące zapowiadanych zmian w prawie odnoszących się do odpowiedzialności za spowodowanie wypadku drogowego pod wpływem alkoholu. Zapowiedzi zmian w prawie pojawiły się po sobotnim tragicznym wypadku pod Stalową Wolą. Zginęło w nim małżeństwo, które osierociło trójkę dzieci. Sprawca wypadku był pijany i jechał z prędkością co najmniej 120 km na godzinę. Chcę z całą mocą powiedzieć, że przystąpimy bardzo szybko także do prac legislacyjnych, które będą bardzo jasno określały odpowiedzialność osób prowadzących pojazd pod wpływem alkoholu, zapowiadał we wtorek premier Mateusz Morawiecki. Jak przekazało w czwartek Ministerstwo Sprawiedliwości, zmiany proponowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości dotyczą zaostrzenia odpowiedzialności karnej za przestępstwa w ruchu drogowym spowodowane przez nietrzeźwych kierowców. Przewidują również przepadek pojazdu lub równowartości pojazdu, którym nietrzeźwy sprawca kierował, dodał resort. Na kierowców łamiących przepisy najbardziej skutecznie działają sankcje odczuwalne finansowo. Dlatego należy wrócić do idei konfiskaty samochodu, kiedy poziom alkoholu przekracza istotne granice. Do przepadku pojazdu dochodziłoby w przypadkach, gdy kierowca miał ponad 1 promil alkoholu we krwi i doszło do tragicznego zdarzenia, ofiara lub ofiary śmiertelne, zaznaczyło MS. Jak podkreślił resort, w takiej sytuacji samochód byłby traktowany jako narzędzie popełnienia przestępstwa. MS przygotowało też kompleksową reformę kodeksu karnego wprowadzającą wyższe kary, także za jazdę po pijanemu i spowodowanie tragicznego w skutkach wypadku, dodano w przekazanej informacji. Jednocześnie MS przypominało, że już na mocy dotychczas wprowadzonych zmian zaostrzono przepisy wobec pijanych kierowców. Pijany lub odurzony narkotykami sprawca śmiertelnego wypadku lub powodującego ciężkie uszkodzenia ciała trafia do więzienia na co najmniej 2 lata. Kara nie może zostać zawieszona. Wcześniej dolna granica kary przy takim przestępstwie wynosiła zaledwie 9 miesięcy pozbawienia wolności, a wyrok do roku więzienia można było zawiesić, zaznaczono.
Ponadto na mocy tamtych zmian m.in. kto kieruje samochodem, choć zabrano mu prawo jazdy decyzją administracyjną, naraża się nie tylko na karę do 2 lat więzienia, ale obowiązkowo jest orzekany w stosunku do niego przez sąd zakaz prowadzenia pojazdów od roku do 15 lat. Kto zaś łamie sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, może być skazany na karę nawet do 5 lat więzienia, a wcześniej było to do 3 lat. Wydłużone zostały też okresy przedawnień w sprawach, w których wszczęto postępowanie. Przedawnienie następuje dopiero po 3 latach od popełnienia czynu, zaś wcześniej przedawnienie następowało po 2 latach. Zmiany takie uchwalono w pierwszej połowie 2017 rok. Resort poinformował także, że według statystyk za zeszły rok w pierwszej instancji z artykułu 178a paragraf 1 Kodeksu karnego mówiącego o karze za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego skazano ponad 36 tysięcy osób, z czego 6,5 tysięcy na kary pozbawienia wolności, w tym 5,4 tysięcy z warunkowym zawieszeniem. Z kolei z paragraf 4 tego artykułu mówiącego o kolejnym skazaniu w związku z jazdą po pijanemu skazano około 6,2 tysięcy osób, z czego ponad 4,8 tysięcy na kary pozbawienia wolności, w tym wobec 634 osób z warunkowym zawieszeniem.